Policja zatrzymała trzech mężczyzn poszukiwanych w związku z podwójnym zabójstwem na wałbrzyskim Nowym Mieście. Jeden z zatrzymanych oskarżony jest o podwójne morderstwo. Co do dwóch pozostałych prokuratura bada jeszcze sprawę. Mogą zostać postawione zarzuty nawet współudziału w morderstwie. Do zabójstwa doszło w poniedziałek wieczorem w jednym z mieszkań w kamienicy przy ulicy Piłsudskiego na wałbrzyskim Nowym Mieście. Zamordowani zostali dwaj mężczyźni w wieku 46 i 53 lata. Prawdopodobnie jeden z mężczyzn zginął od ciosów nożem, ale policja, zasłaniając się dobrem śledztwa, nie udziela informacji na temat, jak doszło do zbrodni. Mężczyzn zatrzymała w Republice Czeskiej czeska policja przy współpracy funkcjonariuszy z Komendy Wojewódzkiej Policji i Komendy Miejskiej Policji w Jeleniej Górze.
Mężczyźni udali się w stronę Republiki Czeskiej, na terenie której przebywali. Funkcjonariusze wspólnie z prokuratorem podjęli decyzję o wydaniu postanowienia o przedstawieniu zarzutów zabójstwa. By sprowadzić sprawców zabójstwa tutaj do Polski, Sąd Okręgowy w Świdnicy wydał europejski nakaz aresztowania. Na podstawie tego dokumentu czeska policja mogła aresztować sprawców zabójstwa.
Wcześniej decyzją prokuratury opublikowane zostały zdjęcia poszukiwanych mężczyzn.
Tak naprawdę o tyle sprawa była utrudniona, że są to osoby, które nie posiadają stałego miejsca pobytu.
Zatrzymani to 41-letni Andrzej F., 42-letni Jarosław W. i 45-letni Piotr F.
Trwają procedury ekstradycji tych osób do Polski.
Jednemu z mężczyzn grozi nawet dożywocie.
Jeden z zatrzymanych usłyszał zarzut podwójnego zabójstwa, natomiast dwóch kolejnych jeszcze kwalifikacji czynu nie znamy. Po przeanalizowaniu całości materiałów dopiero będzie podjęta decyzja o zarzutach.
Prawdopodobnie mężczyznom zostanie postawiony zarzut nieudzielenia pomocy, ale prokuratura może też postawić im zarzut współudziału w morderstwie.